Cześć, siemano, z tej strony Klockowy Patriota. A dzisiaj będziemy sobie robić takie krótkie wideo na recenzji, więc przejdźmy do pierwszej rzeczy. Tutaj mamy pudełko, zwykłe pudełko. Tutaj są nowe sety z tyłu. Wyszedł już ten Afrika Korps, ten jeszcze stary niemieckich elitarnych żołnierzy jest tutaj i nowych. To też się recenzja pojawi. No i jeszcze jest brytyjski SAS, który też niedawno wyszedł. Tego jeszcze nie ma, ale wyjdzie. Zwykłe pudełko. To mam tylko do powiedzenia. Ale fajne. A dzisiejsza recenzja będzie o tym nowym Battle Packu z Narviku 1940. No to przejdźmy do pierwszego obiektu, który tutaj mamy. Mamy tutaj minę wodną, która się strasznie kręci. Ale jak ją tak się do góry troszeczkę podniesie, to już się tak nie będzie kręciła. Więc polecam to zrobić. Druga rzecz, którą tutaj mam, worki z piaskiem też się przydadzą. Odstawmy to sobie. Pierwsze tutaj mamy żołnierza z nową lornetką. Jest to żołnierz Kriegsmarine, więc fajny jest bardzo. Można sobie takiej wodnej makiety użyć lub do jakiejś innej makiety. Ogólnie. Bardzo fajny. Drugiego żołnierza mam tutaj spadochroniarza niemieckiego z Luftwaffe. Ze Stahlgranate i z MP40. I ze spadochronem. Bardzo fajne. I ostatniego żołnierza mamy tutaj snajpera Wehrmachtu z kilofem. Jeszcze jest taka opaska, żeby to tam założyć. Czapka z nadrukami. To też bardzo fajne, że mają nadruki. I jeszcze są podstawki. No to by było na tyle z dzisiejszego wideo. Dzisiaj może jeszcze kolejna recenzja się pojawi. I bardzo rzadki procent, że makieta. No i do zobaczenia.